O co chodzi z tym zegarem?
Chcemy wiedzieć, jak być powinno. <laughs> Chcemy wiedzieć, kiedy wyjeżdżać, no. Co tu dużo mówić.
A to aż tak źle jest?
Wybaczcie mi. No, ciężko się nam wyciąga zawsze, zawsze komórkę z tej kieszeni, więc musimy mieć to, żeby wiedzieć, o której godzinie zaczyna się sesja i sobie wyjechać.
Jak dzisiaj w Kisielinie, o której sesja?
Nie wiem. <laughs> Za jakieś chyba 5 minut, no ale właśnie muszę ustawić zegar, żeby wiedzieć, o której.
A jak tegoroczny tor się prezentuje?
Jak tegoroczny tor się prezentuje? Nierówno, niewyboiście. Zmieniłem sprzęt, silnik w zasadzie, aczkolwiek zupełnie inny egzemplarz, więc muszę go ustawić od nowa. No i właśnie to robię.
No to jakie zmiany w tym motocyklu są?
Jakie zmiany? Żadne. Jedziemy standardowym z pudełka MRF-em 140 SM. I kombinujemy z ustawieniami zawieszenia, zębatkami, przełożeniami. Zobaczymy, jak będzie. Jadę czysto dla zabawy, przyjechałem. Nie wiedziałem jeszcze, że tu będę 2 dni temu, więc mam nadzieję, że się będę dobrze bawił.